Od szesnastego czerwca, dzwoniąc pod numer dziewięć dziewięć osiem Państwowej Straży Pożarnej, usłyszymy komunikat: numer alarmowy sto dwanaście, proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Pomorskie, podobnie jak inne regiony, realizuje program przełączenia numeru alarmowego do Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Znaczenia wielkiego nie będzie. W tej chwili w całym kraju w zasadzie jest prowadzona stopniowo zmiana numeru alarmowego dziewięć dziewięć osiem na sto dwanaście. W naszym powiecie nastąpi to szesnastego czerwca. Dotychczas osoby, które dzwoniły na dziewięć dziewięć osiem, rozmawiały ze strażakiem, który odebrał telefon alarmowy. W tej chwili będzie to pracownik Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego, który przyjmie zgłoszenie od osoby potrzebującej pomocy i przekaże do właściwej komendy powiatowej, czy też miejskiej.
E, czy numer dziewięć dziewięć osiem będzie dalej funkcjonował? E, czy po prostu nie dzwonić już lepiej na niego i od razu dzwonić na sto dwanaście, czy to nie ma znaczenia?
Ten numer nadal będzie funkcjonował, tak jak funkcjonuje dziewięć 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 czy dziewięć dziewięć siedem, jednak jest on odbierany przez Centra Powiadamiania Ratunkowego.
Jak zapewnia resort spraw wewnętrznych i administracji, przełączenie numeru sprawi, że informacja od razu trafi do operatorów numerów alarmowych w C P R i będzie możliwe jednoczesne powiadomienie o zdarzeniu wszystkich właściwych służb. Wcześniej podobną operację przeprowadzono dla numeru dziewięć dziewięć siedem.